Ferrari czy Polak?
Nie, no, nie chcę wybierać.
Mściwujewski czy Kaniowski? Kasjo czy Wardęga? Malik Montana czy Wojtek Gola?
Ja mówię, że jestem brutalna.
Osiągnij szczęśliwy stan życia z produktami Cannabilow. Poleca Kłoka, najszczęśliwsze zwierzę na świecie.
Michał Cichy znowu ze mną, Monika Laskowska, a teraz taki specjalny odcinek. Monika dostanie tutaj 50 pytań typu to lub to.
Dobra.
Masz dwa razy, możesz powiedzieć pomidor, to i tak ci dużo daję, bo innym dam mniej. Więc może zaczynajmy, żeby nie przedłużać.
Dobrze.
Monia, w takim razie tak. Piwo czy prosecco?
Prosecco oczywiście.
Piersi silikonowe czy naturalne?
Naturalne oczywiście.
Mściwujewski czy Kaniowski?
Mściwujewski.
Piłka nożna czy MMA?
MMA.
Narty czy snowboard?
Narty. <laughs>
Fame czy High League?
Pomidor. <laughs>
Mamy pierwszy pomidor. Porsche czy Ferrari? Ale samochody, nie ten Ferrari.
Ferrari.
Kasjo czy Wardęga?
Wardęga.
Romantyczna kolacja czy skok ze spadochronem?
Skok ze spadochronem. Ja w ogóle nie jestem romantyczna. Adam, słuchaj, Adam mówi zawsze, jak wracamy, jak gdzieś jedziemy, włącza muzyczkę, jest muzyka o miłości, to ja po prostu mówię, co ty robisz w ogóle, przełącz tam. Mówi, Monika, ty nie jesteś romantyczna. Mówię, no nie jestem. <laughs> Chociaż lubię takie dodatki, jak wiesz, gdzieś tam świece, kwiaty. To jest fajne, miłe, ale co za dużo, to niezdrowo. Dalej.
<laughs> Temat zmienimy od razu. Schabowy czy mielony?
Nie jem mięsa. Zdarzy mi się czasami, ale to kiedyś?
To kiedyś.
No mielony.
Blondyn czy brunet?
Brunet.
Myślałem, że powiesz łysy. Dobra. <laughs>
<laughs> Wiesz co, że to powinna być poprawna odpowiedź? Ale dobra. <laughs>
Mściwujewski wygrał pojedynek z Kaniowskim, więc Pawłowski czy Mściwujewski?
To pomidor. Lubię ich obu bardzo.
Oj, nie wiem, czy dobrze, że wykorzystałeś już tego pomidora, no.
Tak? Będzie ciężej?
McDonald's czy KFC? A nie jesz mięsa, to trochę średnio.
Wiesz co, nie, no są tam krążki cebulowe, moje ulubione lody, to są w McDonaldzie.
MMA.pl czy MMA bądź na bieżąco?
MMA, bądź na bieżąco.
No wiesz. Malik Montana.
Chciałeś.
Malik Montana czy Wojtek Gola?
Mówię, że jestem brutalna. Nie znam Malika Montany, nie poznałam jeszcze, jakby zamieniliśmy kilka słów, ale nie osobiście, to w takim razie Wojtek Gola na ten moment. Zobaczymy, co będzie później.
Wakacje, leżenie na plaży czy aktywne zwiedzanie?
Leżenie na plaży, zwiedzanie w szpilkach, nawet wiesz, w klapkach czy trampkach nie. Lubię zwiedzać, ale tak tylko chwilkę trochę, ale moim ulubionym zajęciem na wakacjach jest czytanie, opalanie się pod palemką, trochę zwiedzanie, ale zwiedzać najlepiej z motorówki na przykład.
Dobrze, że wspomniałeś o tych szpilkach, bo następne pytanie, szpilki czy trampki?
Szpilki.
Tak jak myślałem. Bielizna, wygodna czy seksowna?
No, wygodna, nie znam takiej. <laughs>
Książka czy film?
Bardzo trudne pytania. Wykorzystałam pomidory. Kocham film chyba jednak bardziej. Dobrą książkę też kocham, ale uwielbiam tę magię kina jednak. Książka to jest tak naprawdę w dużej mierze moja interpretacja, a jeżeli chodzi o film, to przenoszę się w magię tych osób, które go tworzyły, nie? To jest fajne.
Sernik z rodzynkami czy bez?
Z.
Wyjście do kina czy Netflix w domu?
Jak jest fajne ciacho w domu.
To Netflix.
Tak, to Netflix. <laughs>
Dobrze zbudowany czy inteligentny?
Inteligentny.
TV czy reklama?
Reklama.
Pizza z ananasem czy bez?
Bez.
Trash talk czy szacunek przed walką?
Tutaj powiem ci, że można by było polemizować naprawdę, wypowiadać się bardzo długo na ten temat. Jeżeli chodzi o trash talk i szacunek, no szacunku wymagam zawsze od każdego i też od siebie w stosunku do innych. U mnie nie ma takiej innej możliwości, jeżeli gdzieś tam przypadkiem mi się coś zdarzy nie tak, to oczywiście zawsze <gasps> kajam się wręcz. Szacunek jest najważniejszy, ale przed walką ten trash talk ma swoje brzmienie, wiesz, on jest taką iskierką, takim mięchem, bez tego
Czyli trash talk jednak trochę.
chyba tak, postawię na trash talk. To jest fajne, coś się dzieje, nie? Szacunek jest bardzo ważny przed walką. Nie no, jest ważniejszy chyba jednak. Dobra, no niech będzie.
Ciężkie pytanie.
Ciężkie.
Występ w Tańcu z Gwiazdami czy Azja Express?
Azja Express. Taniec jest na, no w sumie ostatnio nie na co dzień, ale był często w moim życiu. Tańczyłam parę lat i myślę, że Azja Express, lubię przygody.
A propos pomidora, PiS czy PO?
Ani to, ani to, ale nie, no zdecydowanie, jeżeli miałabym wybierać, to PO. <laughs>
Ebe ebe czy Krycha UFC?
Krycha UFC, co to w ogóle za pytanie?
Kasjusz Życiński czy Kasjusz Klej?
Życiński.
Sukienka czy spodnie?
Sukienka.
Faceci czy kobiety?
Faceci.
Maciej Kawulski czy Martin Lewandowski?
Kawulski.
Aktorstwo czy dziennikarstwo?
Aktorstwo.
Piercing czy tatuaże?
Piercing.
Bogaty przyjaciel czy lojalny przyjaciel?
Lojalne. Co mi z tej kasy, jak ktoś mnie zdradzi za chwilę.
Prezenty dawać czy przyjmować?
Całe życie uwielbiałam dawać prezenty i zawsze tak robiłam. I był moment właśnie na którymś z warsztatów aktorskich, gdzie nauczyłam się przyjmować. A to wiesz, że to jest bardzo ciężkie? Że nie przyszło mi to naprawdę łatwo.
Ja nie umiem do tej pory.
Jak ktoś w ogóle chciał mi postawić, nie mówię tu o mężczyźnie, kobiecie, którzy na przykład chcą, umawiają się ze mną, żeby wyjść na obiad, na kolację, to wiesz, no, ktoś tam rzeczywiście może zapłacić, tak, ale mówię na przykład, że po prostu koleżanka, kolega, jesteśmy na warsztatach, idziemy aktorskich, idziemy na lunch, idziemy na obiad i ktoś kupuje mi. A ja mówię, ale poczekaj, przecież ja mam zapłacić. Nie, ja zapłacę za ciebie. Mówię, ale jak to możliwe? To było dla mnie do pewnego momentu zupełnie niemożliwe, że koleżanka czy kolega może tak bez powodu, na przykład nie chce czegoś ode mnie, tak? Nawet czasu spędzonego właśnie gdzieś później i już nie mówię o innych rzeczach, tylko że po prostu mówi dobra, albo przynosi mi prezent na drugi dzień, na kolejnym dniu warsztatów aktorskich i ja mówię, ale jak to? No i wtedy nauczyłam się przyjmować, ale to było tak trudne, słuchajcie, przyjmowanie prezentów, bo dawać jest zdecydowanie łatwiej, prawda?
Ja też tak uważam. W ogóle zawsze jak mi żona jakiś prezent da, to mówi, że nie potrafi się ani cieszyć, ani tego okazać, więc ja mam problem.
Bo ci jest głupio po prostu.
No problem mam po prostu w ogóle z okazywaniem uczuć, ale to nie o mnie teraz.
No co ty? A jak chcesz szkolenie jakieś? <laughs>
To może później. Słuchaj, miłość czy seks?
Ale seks też jest miłością. No to ty wiesz, jedno masło maślane. Miłość. Ja stawiam zawsze na miłość.
Dobrze.
Fizyczna czy duchowa, jak zwał, tak zwał.
Introwertyk czy ekstrawertyk?
Powiem ekstrawertyk, chociaż bardzo lubię też introwertyków, bo ja po części, dużej części jestem też introwertyczką, chociaż tego nie widać, ale są momenty, kiedy uwielbiam las, uwielbiam dom i tam po prostu mogłam nie wychodzić, spędzać ze sobą tylko czas i są momenty, kiedy wydaje mi się, że nikt mnie nie rozumie, Ale rzeczywiście na ogół jestem chyba jednak bardziej ekstrawertyczką i łatwiej się żyje z ekstrawertykami. Introwertycy są bardzo trudni, ale uwielbiam ich za to właśnie, że mają swój świat piękny i potrafią go pokolorować.
Lil Masti czy Linky Master?
Marta Linkiewicz, uwielbiam ją za całą metamorfozę, przemianę. Lil Masti oczywiście też bardzo lubię. No, wow, zrobiła ostatnio coś niesamowitego, prawda?
Ale jednak Marta bardziej.
Pokonała mistrzynię pokonała, ale Marta Linkiewicz no, przeszła tak genialną metamorfozę i dalej brnie. Nie wiem, czy to widzicie, że cały czas rozwija się. Nie tylko jeżeli chodzi o ciało, fizyczność, MMA, no ale też widzę, że rozwija się duchowo i w innych aspektach.
Bluzka z dekoltem czy krótka mini?
Wiesz co, raz tak, raz tak. Tak naprawdę bluzka z dekoltem, krótko.
Ale jakby ci ktoś powiedział, możesz już ubierać tylko do końca życia, albo bluzki z dekoltem, albo mini.
To nie ma do końca życia. Nie, nie, nie. <laughs> Nie. Wiesz co, dla mnie to byłby koniec życia, jak ja miałabym się... To, co mówiłam wcześniej w poprzednim, tak, w wywiadzie, jak mówiłam o miłości, że życie jest na tyle kolorowe, dlatego stawiajmy na miłość i jej nie zabijajmy, bo później będziemy chodzić jak zombie, mając puste dusze, no nie da rady funkcjonować, a jeżeli zabijemy to coś pięknego, no to wtedy nie ma tych kolorów i tak samo właśnie jest w życiu, nie ma kolorów, nie ma nic. I jakbyś miał mi powiedzieć, że mam wybrać na przykład miniówkę i chodzić tak do końca życia, no to ja bym po prostu umarła. No dobra, no może bym nie umarła, no ale wiesz co, byłabym wtedy takim zombie w tej miniówce, nie? Czy w dekolcie. Ale dobra, stawiam na miniówkę.
No tu już cięższy będzie. Stracić głos czy słuch?
Ojej. Wiesz co, mi się wydaje, że chyba jednak słuch. Bo na tyle masz rozwinięte bodźce, później się rozwijają, że możesz odbierać skórą wiele przez dotyk. Dotyk w ogóle jest piękny. Przez dotyk tak naprawdę wielu, Beethoven na przykład, prawda? Później miał tak ten dotyk wyostrzony. Wyostrzają się wszystkie inne zmysły, żeby nadrobić ten brakujący. Ale głos, jak ja bym nie miała głosu, to byłby dla mnie koniec. <laughs>
Matematyka czy język polski?
Polski oczywiście.
Śliska czy szorstka <laughs> wykładzina?
<laughs> No lubię się ślizgać przez życie. Nie, jaka szorstka, po co sobie utrudniać? Nie, ślizga. <laughs>
Tomasz Kammel czy Krzysztof Ibisz?
Ach, nie będę tu rozwijać się i zdradzać tajemnic, bo gdzieś tam znam jakieś sekrety. Chyba Ibisz.
Przeprowadzanie wywiadów czy programy na żywo?
Wiesz co, uwielbiam programy na żywo. Wywiady też uwielbiam. No ale tam można kombinować, powycinać i zrobić tak, żeby był ten wywiad przeprowadzony w taki sposób, jak ty chcesz. A jednak te programy na żywo mają zawsze sobie taką nutkę niepewności. Wiesz, to jest takie właśnie fascynujące, że nigdy nie wiesz, co się wydarzy, nigdy nie wiesz, kto zadzwoni, na przykład jak w programach, które prowadziłam na żywo, nie wiesz, kto zadzwoni, kto co powie, no i jak wybrnąć z sytuacji, także wtedy się włącza kreatywność, no i jest ciekawie bardzo.
Ja zgadzam się też, na żywo wolę. Dubiel czy Błoński?
Poczekaj.
Który to który?
Który? <laughs> Który to który właśnie, się zastanowię. Dubiel. Mi się dobrze kojarzy.
Team X czy ekipa?
Team X.
Morze czy góry?
Morze. Uwielbiam morze. Góry. Też lubię góry. Ale powiem wam szczerze, że to muszą tylko być takie góry, które są zielone, bo byłam właśnie, często jeździłam często na Korsykę, bo jakby związana jestem z Francją jeszcze jakiś czas i tam bliska mi osoba właśnie ma domek na Korsyce i sobie jeździliśmy. No i rzeczywiście pierwszego dnia jak poszłam w góry, ale tak marudziłam, słuchaj, tak marudziłam, mówię, nie, góry, ja mam się wspinać bez sensu. Bo ja zawsze, wiesz, jak dążysz do celu, czy chcesz coś osiągnąć albo kogoś zdobyć, to tak naprawdę masz swój cel, nie? I gdzieś tam na końcu zawsze jest to jabłuszko takie, ten puchar i nagroda czeka na ciebie. No i idziesz w góry, w góry, no i nagrodą jest wejście na szczyt. No to takie, no dobra, weszłam, okej. A może to, ten wejście na szczyt, tak? Nie, musi być zielono, bo wtedy, wiesz, jak wchodzę na ten szczyt, czy nawet jak schodzę i widzę dookoła piękną naturę, to jest okej, to wtedy jest naprawdę bardzo fajnie, ale właśnie któregoś razu poszliśmy w góry, gdzie były same skały. Nie, nie podobało się, naprawdę nie podobało mi się bardzo, bo było szaro, ponuro i wiesz, był taki łańcuch, tylko gdzie trzeba było wchodzić, no wiesz, ktoś miał widoki z tyłu fajne, nie? A ja jak szłam, tylko szłam, widzę górę, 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 szarość, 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 nie było. Nie podobało mi się i marudziłam naprawdę strasznie i jak byłbyś ze mną, to byś mnie strasznie znienawidził, powiem ci, że naprawdę byś mnie bardzo nie lubił w tym momencie, jak rzadko nie da mi się nie lubić. No są takie momenty, jak krzyczę, jak się wkurzę.
Ale nie chciałbym tego widzieć.
Nie, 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 oj, wtedy wszyscy uciekają, jest strasznie nieznośna i ciężko mi jest opanować. No, zdarzyło mi się ostatnio opanować emocje, no nie wiem, chyba to nie byłam ja, no ale jak wiesz, jak wchodziłam na tę górę, to tak marudziłam, to jest po prostu ja sama siebie denerwowałam, że ja taka jestem maruda. <laughs>
No, tutaj ładnie przebrnęliśmy. Ostatnie dwa pytania. Ferrari czy Polak?
Nie chcę wybierać. Trzeci pomidor.
Nie ma pomidora już. Nie ma, nie ma.
<laughs> No, bardzo lubię i Polaka, i Ferrariego. Powiem ci, że nie. No może Polak, bo byłam u niego na urodzinach.
To już jakiś argument.
To jest argument, tak, ale jednakowo, może nie jednakowo, ale lubię i bardzo Ferrariego i Polaka.
I na ostatnie chyba znam odpowiedź, ale czyńmy honory. Filmiki Natsu czy filmiki ebe ebe?
No Natsu, oczywiście. Miłość! Miłość jest piękna i jeżeli chodzi o filmy o miłości, czy z miłością, no to tylko i wyłącznie.
Dzięki Ci, Monia, bardzo <laughs> dzielnie przebrnęłaś. Udało się z dwoma pomidorami.
Nienawiści mówimy stop, hejtowi mówimy stop, mówimy precz, idziemy drogą miłości. Tego się trzymajmy.
Jeśli podobał Wam się materiał, to zostawcie suba, dzwonek i łapkę w górę. Dzięki wielkie i do zobaczenia.
A na KSW no to chodzę tak bardziej, <laughs> wiesz, rozrywkowo. Oczywiście śledzę mniej więcej, wiesz, oczywiście wasze wywiady tak samo mam przewertowane. Wiesz co, miałem jedną propozycję i to całkiem intratną, aczkolwiek, wiesz, musiałbym się temu bez reszty oddać. Dużo rzeczy, no wiesz, 15 lat w Anglii, nie u siebie, wiesz, cały czas czułem, że nie jestem u siebie w domu.